<clears throat> Dobra, miejmy to za sobą. Mm. Ostatni raz, kiedy pojawił się na tym kanale cokolwiek z- związane z tą grą, to byliśmy dokładnie na tym samym lotnisku i było to tak, nie wiem, no z dwa lata temu. Eee, by to dwa bardzo dziwne pojazdy. A ten nie jest, nie, nie jest wiele lepszy. Mm, nagrywam to, bo mi się nudzi oraz muszę wysłać tappingowi, a z racji, że Discorda Nitro nie mam, no to, no to trzeba mu wysłać filmik. No to, nie wiem, macie też filmik. Znaczy nikt tego i tak nie, nie obejrzy, nie? Ale wiecie, o co chodzi. A więc tak, mamy sobie noc i przydało się, żeby w nocy był jakiś w porządku celownik. Ogólnie naszym celownikiem jest to, e, taki isik, całkiem e, przyjemny dla oka, nieskomplikowany. Proszę, wiadomo. A więc tak, e, mamy powiedzmy takie dwa tryby. Pierwszy, no to jest laser. Laser jest taki, że podświetla nam kąciki tych tutaj, e, tego środka, tego środka celownika, ale w momencie, w którym napotyka jakąś przeszkodę w postaci, nie wiem, góry, e, albo nie wiem, jakiegokolwiek obiektu, no to jak widać jest taki zapełniony środek, nie? I po co to? Yy, bo fajnie wygląda, a przede wszystkim po to, że na przykład jak napotka na swojej drodze, na niebie helikopter, to będzie to widać. Nie masz, nie masz w środku kropki, cyk, jest kropka. No i to oznacza, że mamy e, jakiś obiekt przed sobą. Być może palmę, a być może drzewo. Zobaczymy, zobaczymy, zależy jak wyjdzie. Niemniej jednak taki laser, <clears throat> jakby nie patrzeć, widać. Człowiek, który sobie siedzi na sterze takiego pojazdu, widzi, że ten celownik znajduje się, więc nie zawsze jest to spoko opcja. No ale chociaż jak, znaczy, jak już zobaczę ten celownik, to chyba i tak niewiele może zrobić. Znaczy chyba, no nie może wiele zrobić. Niemniej jednak w takim celu, żeby celownik był bardziej widoczny dla oka, no to mamy podświetlenie celownika, e, takie mocne, przez co troszeczkę się odbija na lufach, ale no na ogół jest ten. E, I ono nie pokazuje stricte jakby, że tam jest ten dany pojazd czy cokolwiek. Niemniej jednak jest on bardzo dobrze widoczny w nocy i w dzień również jest dobrze widoczny, ale w dzień nie musi być podświetlony, więc można też dać laser, czemu niby nie, bo też to zadziała, wiadomo. E, chociaż można dać, le, można dać oczopląsu w takim przypadku. E, tak jest to zwykle, a tak jest z tym. No, można zwariować. Niemniej jednak wniosek jest taki sam. Kurwa. O, proszę bardzo. Nie było to najlepsze. <laughs> Słuchajcie, a nie wszystko zostało jeszcze wrócone dobrze wraz, wraz z odrzutem, bo jakby coś, to na co patrzymy, to nie ma być czołg, znaczy czołg. Poniekąd to jest czołg, ale to ma <laughs> działać na zdejmowanie helikopterów, co jest trochę głupie, bo ma odrzut <laughs> gorzej niż, Gorzej niż podstawa ta maszyna tutaj z podstawowym działem, ale, ale to się ogarnie. To się ogarnie, to jest jeszcze początkowa praca, to jest prototyp, ok? Ale zestrzelił, zestrzelił. Ma jeszcze rakiety, proszę bardzo, takie autonamierzane i takie nieautonamierzane, takie, które można po prostu sam sterować. O kurwa, nie to. Mój błąd. Ma teraz takie, które można sterować, nie? Wiadomo. One jeszcze nie są zrobione, w sensie ich jest za mało, żeby cokolwiek zrobiły, ale są, tak? Także, także no. <clears throat> Pozdro. Gdzie tu jest? Wyłącz. O, tu jest.